Za nami śnieżny oraz wietrzny weekend na północy kraju. Śnieżyce spotęgowane były tak zwanym efektem morza, dlatego pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby przybliżyć Wam to zjawisko. Efekt morza powstaje wówczas, kiedy zimne powietrze przepływa nad stosunkowo ciepłym, rozległym akwenem, pochłania ciepło oraz wilgoć, a następnie oddaje je w postaci intensywnych opadów śniegu, rzadziej deszczu. Mówiąc bardziej fachowo, opisany powyżej proces sprzyja tworzeniu głębokiej konwekcji, teraz to jest unoszeniu wilgotnej i cieplejszej masy powietrza, a tym samym wypiętrzaniu chmur cumulonimbus, chmur opadowych, a czasami nawet burzowych. Kluczowa jest różnica temperatury pomiędzy ciepłą powierzchnią morza a temperaturą powietrza na wysokości około tysiąca pięciuset metrów. Różnica ta powinna wynosić przynajmniej trzynaście stopni. Charakterystyczna dla efektu morza jest organizacja chmur opadowych. Formują się one w układy liniowe o przebiegu równoległym do kierunku wiatru. Jeśli taka linia ustawi się nad danym regionem, to śnieg sypie tam godzinami, co prowadzi do kumulacji opadów w jednym miejscu. Istotny jest również tak zwany rozbieg, czyli dystans, jaki powietrze pokonuje nad ciepłą wodą. Im dłuższy rozbieg, tym trwalszy i bardziej rozwinięty efekt morza. Nad Bałtykiem przy wietrze z kierunków północnych długość takiego rozbiegu może wynosić nawet pięćset kilometrów. Spotęgowaniu efektu morza sprzyja również orografia. Wzniesienia na Kaszubach oraz Wzgórza Elbląskie dodatkowo wspomagają konwekcję i sprzyjają powstawaniu chmur opadowych po nawietrznej, czyli w tym przypadku po północnej stronie tych wzniesień. Za powstanie tak zwanego bałtyckiego efektu morza odpowiada konkretny rozkład układów barycznych, to jest wyż na zachód od Bałtyku oraz układ niskiego ciśnienia na wschód od Morza Bałtyckiego. I taka sytuacja synoptyczna powoduje napływ chłodnych mas powietrza z północy. Nie jest to typowa cyrkulacja atmosferyczna dla tej zimnej pory roku, niemniej jednak nie jest to również żadna anomalia. Efekt morza, mniej lub lepiej rozwinięty, pojawia się u nas niemal każdej zimy. A na dzisiaj to tyle ode mnie. Po więcej ciekawostek oraz aktualnych prognoz i ostrzeżeń zapraszam Was do serwisu meteo kropka i m g w kropka p l. A tymczasem trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Agnieszka Harasimowicz.